Cześć, nazywam się Robert, a to jest kanał Kettlebell Workouts. Zapraszam na dzisiejszy trening Deep Six w wersji Medium Light. Deep Six to jeden z popularniejszych treningów z użyciem odważników kulowych. Zadaniem jest wykonać pięć rund na lewą stronę i pięć rund na prawą stronę, czyli w sumie dziesięć, wykonując je naprzemiennie. W rundzie mamy do wykonania kilka ćwiczeń. Jest to pięć powtórzeń swingu, pięć powtórzeń rwania, pięć powtórzeń zarzutu z podrzutem, pięć powtórzeń przysiadów oraz jedno powtórzenie odwróconego tureckiego wstawania. Odwrócone, czyli zaczynamy z odważnikiem nad głową, schodzimy do dołu, do leżenia i wstajemy. Dzisiejsza propozycja to propozycja medium light, czyli określimy sobie całą pracę w czasie. Na zadanie, na wykonanie całej rundy będziemy mieli aż trzy minuty, a poprzez rundę mam na myśli zrobienie całej lewej strony i całej prawej strony i pozostawienie sobie troszeczkę odpoczynku, czasu odpoczynku. Medium light dlatego, że chcemy bez przerwy zrobić lewą plus prawą, dlatego relatywnie będą tutaj użyte mniejsze odważniki niż w standardowej wersji Deep Six. Pamiętaj, aby przed wykonaniem treningu wykonać rozgrzewkę. Link do rozgrzewki znajdzie się tutaj w górnym rogu ekranu. Ok, trening Deep Six, tak jak wcześniej wspomniałem, jest jednym z najpopularniejszych treningów w pracy z odważnikami kulowymi. Normalnie, klasycznie ten trening wykonuje się for time, czyli włączamy stoper i chcemy go zrobić cały trening, całe dziesięć rund, pięć na lewą rękę, pięć na prawą, bez odkładania kettlebella, jak najszybciej, jak najszybciej jesteśmy w stanie je wykonać. W takim treningu docelowe wagi odważników dla osób regularnie ćwiczących z odważnikami to jest dwadzieścia cztery kilogramy dla mężczyzn oraz między dwanaście a szesnaście kilogramów dla kobiet. Dzisiaj tą wersję Pro sobie zostawimy troszeczkę na później i dzisiaj chciałbym zaproponować Wam wersję Deep Six w określonym czasie. Będziemy pracować przez trzy minuty i w ciągu tych trzech minut chcemy zrobić całą rundę na lewą rękę i całą rundę na prawą rękę. Dopiero jak zrobimy lewą, prawą, odstawiamy odważnik i do końca trzeciej minuty mamy czas przerwy. To jest wersja taka medium light. Chciałbym, żebyście potraktowali to jako wstępne przygotowanie do klasycznego treningu Deep Six. No dobrze, to wybierzcie odważnik. Oczywiście mamy pięć rund na lewą, pięć rund na prawą, więc co rundę możecie spróbować sobie wykonać całość inną wagą odważnika, jeżeli taki posiadacie. Oczywiście chcielibyśmy wykonać docelowo całą rundę bez odkładania odważnika, więc tak naprawdę musicie wybrać wagę taką, aby była dla Was możliwa do zrobienia w każdym z kolejnych ćwiczeń. Docelowo zwykle wybieramy wagę odważnika do ćwiczenia, które jest dla nas najtrudniejsze. Ok? No dobrze, no to zaczynamy. Przypominam, są swingi, rwania, zarzuty z podrzutem, przysiady i odwrócone tureckie wstawanie. Włączam stoper, odważnik już powinien być wybrany.
dziesięć sekund i mamy trzy minuty na wykonanie pierwszej serii, pierwszej rundy, gdzie rundą jest lewa i prawa ręka. Ok? Zaczynamy od lewej. Wykonujemy pięć swingów. Po pięciu swingach wykonujemy pięć rwań. Kto nie umie wykonywać rwań, może wykonywać dalej swingi. Po pięciu rwaniach wykonujemy zarzut odważnika, wybicie nad głowę. Za każdym razem jest zarzut, wybicie nad głowę z użyciem kolan. Jak mamy pięć, to wykonujemy pięć przysiadów. Po piątym przysiadzie wybijamy nad głowę, wykonujemy odwrócone tureckie wstawanie. Pamiętamy, że kładziemy się do leżenia, ręka cały czas jest wyprostowana. Nie odkładamy ręki na ziemi. Ok, zmieniamy rękę w swingu. Jeżeli jesteśmy w stanie, wykonujemy pięć swingów, pięć rwań, pięć razy zarzut, podrzut, pięć razy przysiad i przeciwna ręka, przeciwna noga, tureckie wstawanie. Ok. Kto ma, odkłada odważnik, rozluźnia się czterdzieści pięć sekund, ewentualnie zmienia wagę odważnika i za moment lecimy drugą rundę, lewa, prawa ręka.
piętnaście sekund. dziesięć. Zaczynamy od lewej. pięć, trzy, dwa, jeden, go. Wykonujemy pięć swingów, pięć rwań, pięć razy zarzut, wybicie nad głowę, pięć razy przysiad, odwrócone tureckie. Zmiana ręki w swingu, rwania, zarzuty z podrzutem, przysiady, odwrócone tureckie. I odkładamy. Uff. pięćdziesiąt pięć sekund. Robimy, robimy. Ja się oddaliłem po lepszego ketla, lepszej firmy, bo zauważyłem w trakcie, że wybrałem no-name'a.
Ok. piętnaście sekund, słuchajcie, trzecia seria, trzecia rundka. Deep six, dziesięć, pięć, lewa ręka. trzy, dwa, jeden, go. pięć swingów, pięć rwań, pięć razy zarzut, wybicie nad głowę, pięć razy przysiad, jedno tureckie, odwrócone. Przeciwna noga do tyłu. Zmiana ręki, swing, pięć, pięć rwań, pięć razy zarzut, podrzut, pięć razy przysiad, jedno odwrócone tureckie. I luz, przerwa. Mamy trzy za sobą, jeszcze dwie, minuta przerwy, czterdzieści sekund. Pijemy wodę, oddychamy, ruszamy się i przedostatnia rundka przed nami, trzydzieści sekund. dwadzieścia, Uff, zbieramy siły. trzy, dwa, jeden, go. Lecimy. Lewa ręka, swingi. pięć sztuk. pięć rwań. pięć razy zarzut i wybicie nad głowę. pięć przysiadów. Odwrócone tureckie, przeciwna noga do tyłu. Zmiana ręki. pięć swingów. pięć rwań. pięć razy zarzut. Wybicie nad głowę. pięć przysiadów. Jedno odwrócone tureckie. Ok. I odkładamy. I minuta przerwy. I ostatnia rundka przed nami. Taki kompleks bardzo fajny, bardzo popularny, z rekomendowanymi ciężarami. Bardzo ciężki do zrobienia, ale warto, fajny. To jest takie dobre interwałowe przygotowanie na mniejszym obciążeniu niż docelowe w tym treningu. dwadzieścia sekund jeszcze przerwy. Lecimy ostatnią rundkę. Ostatnią rundkę, piętnaście sekund, także dajemy mocno tyle, ile jesteśmy w stanie.
Pięć. Lewa ręka. Dwa, jeden, go. Lecimy. Pięć swingów. Pięć razy rwanie. Pięć razy zarzut. Wybicie nad głowę. Pięć przysiadów. I odwrócone tureckie. Zmiana ręki w swingu. Pięć razy. Pięć rwań. Pięć razy zarzut, podrzut. Pięć razy przysiad. Odwrócone tureckie. I luz. Ok. Czas leci. Minuta do końca. Ci, którzy potrzebowali zrobić troszkę wolniej albo mm, zrobili sobie chwilę przerwy pomiędzy stronami, mają jeszcze teraz czas, żeby skończyć. czterdzieści pięć sekund. I słuchajcie. I dziękuję bardzo za dzisiejszy trening. To jest takie przygotowanie lekkie do Deep Six. Następnym razem pojawi się coś e, z większym ciężarem, też jeszcze określone w czasie. A potem trzecia propozycja to będzie trening już e, klasyczny, docelowy for time. Jakoś spróbujemy zrobić to na tym kanale.
dwadzieścia sekund jeszcze na skończenie dzisiejszego treningu i zachęcam gorąco Was do pozostawiania komentarzy pod treningami. To naprawdę bardzo pomaga zwiększyć zasięgi i bardzo mi pomoże w rozwoju tego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, luz, czas się skończył. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał, to również mi bardzo pomoże. I jeżeli Wam jeszcze mało, to zapraszam do treningu brzucha. Gdzieś tutaj w bokach pojawi się propozycja playlisty, gdzie możecie wybrać sobie dwie propozycje na stabilizację tułowia. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia.